Aż w sumie chcecie objaśnienie na streamie, jak działa wzór skróconego skracania? Czekaj, to no scenę w O B S-ie zrobię. Patrz, no to F E masz tutaj na przykład A, nie tym. A razy A, to w nawiasie masz jebnięte, nie? To jest razy A razy B. W tym momencie to, to, to i to skracasz. I ci wychodzi A do drugiej razy A B. Tyle. Najprościej mówiąc. <laughs> Floryda wbił na głównym koncie I D C. E, czekajcie, no, patrzcie, wtedy jak tu macie A, nie? To skracacie z tym. I wtedy macie A do ósmej podzielić przez B do trzeciej. I to wam wychodzi Y do piętnastej. Sobie dobra, idziemy Discorda do Florydy. Co jest Giorgio?